Każdy szanujący się kinezjolog rozpoczyna dzień od włączenia swojego ciała i swojego mózgu do działania. Do tego, żeby synchronizować wszystkie części naszego mózgu, do tego, żeby synchronizować mózg z naszym ciałem, wykorzystujemy bardzo podstawowe rzeczy, które właściwie dla większości z Was są już znane. Pierwsze, które tak naprawdę można to wszystko zrobić jeszcze na leniucha w łóżku. Ja teraz zrobię to oczywiście na stojąco. Pierwsze co? Masujemy sobie tak zwane guziczki mózgu, czyli prawo, lewo łączymy naszą prawą, lewą półkulę. Masujemy punkty pod obojczykami przy mostku, tak zwane K dwadzieścia siedem, czyli końcówka meridianu nerek. Druga ręka na pępku dla wprowadzenia takiego centrowania, dla znalezienia środka naszego ciała. Dobrze jest zmienić sobie rękę za jakieś pół minutki. I masujemy również drugą stronę. Następne punkty dla obudzenia się, dla otworzenia oczu i połączenia tym razem naszego mózgu w zakresie góra-dół. To masujemy nad górną wargą i pod dolną wargą. Nad górną wargą to jest końcówka meridianu zarządzającego, który płynie wzdłuż całego kręgosłupa, głowa i kończy się właśnie nad górną wargą. I dolny punkt to jest końcowy punkt meridianu zarządzającego, który biegnie od spojenia łonowego wzdłuż całego przodu i kończy się pod dolną wargą. I trzecia grupa punktów synchronizują mózg w zakresie przód-tył. To jest jedna ręka na pępku, druga kość ogonowa. To jest z kolei początek meridianu zarządzającego, czyli tutaj synchronizujemy mózg w zakresie przód-tył. I oczywiście dobrze jest zmienić sobie rękę. Kiedy włączyliśmy już nasz mózg w zakresie prawo, lewo, góra, dół, przód, tył, dobrze jest połączyć to z naszym ciałem. Czyli teraz dobrze jest uruchomić ciało w postaci wszelakiego rodzaju ruchów naprzemiennych. To może być oczywiście dłoń kolano, to może być dla bardziej aktywnych łokieć kolanko, kilka ruchów, kilka ruchów również pla, prawa, lewa ręka z nogą, na odwrót, na krzyż oczywiście. I trzecia grupa ruchów, przód, tył, właściwie teraz to mamy połączenie tyłu, czyli teraz mamy połączenie mózgu z ciałem, uaktywnienie naszego ciała. Można oczywiście wszelakiego rodzaju ruchy łączyć razem, tak? Nie muszą one być zawsze w jedną stronę i oczywiście dowolność tu jest różna. Następnym punktem, który koniecznie warto zrobić rano na obudzenie się, to wypicie szklanki wody. Jeżeli wypijemy wodę, wszystkie bodźce między naszym ciałem, mózgiem i w całym naszym ciele i w całym naszym mózgu będą o wiele lepiej przewodzone i bodźce będą również mogły lepiej stymulować nasze ciało i nasz mózg. No i rzeczą, którą warto sobie pamiętać, Jest również włączenie do akcji naszych oczu, tak zwana energia wzroku. W tym celu możemy sobie wrócić do masowania naszych guziczków mózgu, my je tak nazywamy, guziczki mózgu, czyli końcowy punkt meridianu nerek, i jednocześnie uaktywniamy oczy. Najczęściej w ciągu dnia, który ruch wykonujemy, to jest prawo-lewo, najczęściej patrząc w komputer, czytając książki, ale warto pamiętać, że my mamy również inne kierunki spojrzenia. Czyli w związku z tym możemy uaktywniać oczy, prowadząc je jak najbardziej, jak najdalej w naszym zakresie ruchu, po okręgu, w jedną stronę, w drugą stronę i również bardzo dobrze jest oczami zrobić ósemki. Może nie wygląda to zbyt piękne, ale jest bardzo pomocne. Kolejną rzeczą, którą warto zrobić na dzień dobry, żeby włączyć całe swoje ciało do akcji, to jest uaktywnienie uszu. I w związku z tym, zanim zrobimy uaktywnienie uszu, to proponuję Wam, żebyście zrobili sobie takie bardzo fajne doświadczenie, ponieważ masowanie uszu wpływa na również na nasze napięcia wszelakie, które mamy wzdłuż całego kręgosłupa, wzdłuż całych pleców, nóg. Okazuje się, że to ćwiczenie jest również bardzo pomocne, szczególnie dla osób, które mają zbytnie napięcia w szyi i mają ograniczoną ruchomość w szyi. Warto to sobie wcześniej stestować, zobaczyć, czyli zobaczyć, jaki jest zakres ruchomości w prawo, jaki jest zakres ruchomości w lewo i również schylić się, żeby dostać rękami do podłogi. Zobaczcie, jaka jest odległość pomiędzy podłogą a naszymi palcami. I teraz masujemy mocno uszy. Jedno, drugie. Tutaj nie oszczędzamy. Proponuję, żeby masować je mocno, rozciągać, jak również nawet wywracać na drugą stronę. I zrobić sobie taki masaż jednego ucha, drugiego ucha. I wtedy porównać swój zakres ruchomości i w jedną, i w drugą stronę. No mam wrażenie, że dalej obracam. I porównać, czy odległość od podłogi do naszych rąk przypadkiem się nie zmniejszyła, bo najczęściej tak będzie. Także te podstawowe ruchy na dzień dobry, guziczki mózgu, prawo, lewo, góra, dół, przód, tył, ruchy naprzemienne, pomasowanie uszu, rozruszanie naszych oczu, wypicie wody, to będzie to coś, co na pewno jest genialnym początkiem naszego dnia. Polecam.